Hej, to ja, MoonlightLPS. Dzisiaj chciałabym Wam ogłosić, że właśnie powstał mój nowy kanał, który nazywa się Modelina Creations. E, W, e, w opisie dałam Wam nazwę, e, jak to się pisze i w ogóle. Na tym kanale będę pokazywała, jak zrobić różne bardzo fajne rzeczy z modeliny. Część rzeczy będę używała jako akcesoria dla moich pet shopów i mam nadzieję, że te rzeczy będą Wam się podobały. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, do lajków i do komentowania moich filmików, bo dzięki temu będziecie mogli się nauczyć, jak zrobić niektóre fajne rzeczy z modeliny. Eee, tak, na moim kanale MoonlightLPS będę też pokazywała, jak zrobić różne fajne akcesoria dla L P S. Eee, właśnie z modeliny. Eee, bardzo Wam polecam oglądanie tego kanału i zapraszam Was na, e, je, na moją stronę internetową, którą też macie w opisie i już niedługo powstanie strona internetowa mojego kanału MoonlightLPS. Do zobaczenia i pa pa!